Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak wyglądały moje pierwsze egzaminy PNJ, takie już prawdziwe po pierwszym roku filologii niemieckiej, po pierwszym roku germanistyki oraz jakie są moje przemyślenia po ukończeniu całego pierwszego roku studiów. Albo raczej przy końcówce, bo został mi jeden ostatni egzamin. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcielibyście więcej tego typu filmików, w których opowiadam o studiach lub też o mojej nauce. No i w których tak by the way również się uczę. Hej wszystkim, z tej strony Keitah. Zbliża się końcówka roku akademickiego. A tak dokładniej trwa już sesja. Zostały ostatnie 2 tygodnie na mojej uczelni. To tak jak powiedziałam, został mi jeden egzamin z kultury krajów niemieckojęzycznych. Wszystkie inne egzaminy, czyli właśnie PNJ, jeszcze nie filologia, filologia to cała nazwa studiów, fonetyka, udało mi się zaliczyć. No i teraz staram się przygotować do tego egzaminu z kultury. A dokładniej segreguję notatki. To są notatki z wszystkich zajęć, a dokładniej myślałam, że to są notatki ze wszystkich zajęć, kiedy je segregowałam, ale okazało się, że niestety notatek z trzech zajęć mi brakuje, no i muszę je skądś skombinować. Na szczęście na tych zajęciach byłam, więc najprawdopodobniej mam je w zeszycie, ale nie wiem, czy te notatki będą cokolwiek warte. Ale to spokojnie, zobaczy się. W każdym razie, to są notatki z moich studiów. Ja tutaj muszę je posegregować, bo ja je po prostu skserowałam od kogoś i wszystko dobrze, pięknie, ładnie, tylko są tak poukładane, że nie da się z tego nic kompletnie posegregować, a tutaj jak czasami mamy na przykład coś o architekturze, bo jakieś sławne budynki czy coś, no to nie do końca da się to odgadnąć, do czego to można przypiąć, do jakiej epoki na przykład. Ale wracając, jak wyglądał pierwszy rok studiów? Na to pytanie myślę, że mogłabym odpowiedzieć w wiele sposobów, jeśli miałabym patrzeć na każdy jeden aspekt. Ale podsumowując, to moim zdaniem ten pierwszy rok był zaskakująco prosty. Chodzi mi tutaj raczej o filologię. Było zaskakująco prosto. Może to dlatego, że nie wiem. Było na pewno prościej jak dla mnie niż w liceum, bo w liceum ciągle był jeden wielki strach, ciągle miałam wrażenie, że jestem tak jakby hejtowana, jeśli mogę tak to nazwać. A tutaj na zasadzie nie, ja się zajmuję sama sobą na takiej zasadzie, że jeśli chcę się uczyć, to się uczę, jeśli nie chcę się uczyć, to się nie uczę i wtedy najwyżej idę poprawić. Tego typu rzeczy. Dla mnie to jest cudne, bo ja nie lubię, jak ktoś mi się miesza w to, jak się uczę, a w liceum, w normalnej szkole tak to często wyglądało. Tutaj czegoś takiego nie ma. Ale wracając do tego, że powiedziałam, że było zaskakująco prosto, to nie chodzi o to, że nie było sytuacji, w których ja stwierdziłam, o mój Boże, jakie to jest trudne. Były takie sytuacje, ale mniej niż w liceum, to na pewno. A po drugie, Myślę, że dużo też sprawiło to, że zmieniło się odrobinę też moje podejście do nauki, do takiej sformalizowanej nauki, jeśli mogę tak to powiedzieć. Bo zawsze, tak jak wiecie, raczej jestem samoukiem. No i to mi raczej zawsze pomagało. A tutaj tak nagle teraz okazało się, że no jednak nie, jednak właśnie taka sformalizowana nauka, to jest studia, czasami jednak się przydają. Chociażby to, że moje sposoby nauki, teraz jak ja sama się uczę, odrobinę się zmieniły właśnie przez studia i ja twierdzę, że to jest zmiana na lepsze. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcielibyście poznać właśnie jakieś takie moje sposoby, albo inaczej, dajcie mi znać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani, jak zmieniła się moja nauka w trakcie studiów. Fiu. No i to tyle, jeśli mam powiedzieć, jak wyglądała filologia. Ja jestem z niej zadowolona. Dużo osób narzeka, bo twierdzi, że nie wiem, że to bardziej przypomina szkółkę, ale w sumie ja tak nie twierdzę. Jest fajnie. Ja nie narzekam, ale z drugiej strony każdy lubi co innego. Jo. No a poza tym, znacie ten mem, że na studiach matura będzie co semestr? To jest taki mem, którym się straszy właśnie osoby, które piszą maturę, że nie ma sensu się denerwować, bo na studiach będzie gorzej. No nie do końca, ja się z tym nie zgadzam. Ja się chyba serio bardziej denerwowałam przed maturą, aniżeli przed egzaminami. Znaczy w sensie przed PNJ-em, bo to jest najważniejszy egzamin na filologii. PNJ to jest tak w skrócie skrót. To jest tak w skrócie skrót. Co ja gadam? PNJ to jest skrót od praktyczna nauka języka. No i później dostawia się literkę, na przykład PNJA to jest praktyczna nauka angielskiego zazwyczaj. No ja mam akurat PNJN, czyli praktyczna nauka języka niemieckiego. No i na to składają się trzy egzaminy, przynajmniej u mnie były trzy egzaminy. Osobny z gramatyki, osobny ze sprawności i osobny z mówienia. Ja najbardziej bałam się egzaminu z mówienia. Myślałam, że nie dam rady. Plus w dodatku wyglądało to tak, że wchodziło się do sali, było wcześniej 5 osób przede mną. No i ja słyszałam, jak mówiły inne osoby. Ja myślałam takie, wow, jak oni super mówią, ja na pewno tak nie powiem, ojeju. Zaczęłam od razu tak jakby panikować. No i później przyszła moja kolej. Wylosowałam pytania o moją wymarzoną pracę oraz drugie, czy jeśli bym znalazła pracę w krajach niemieckojęzycznych, to czy bym się tam przeprowadziła. Jeśli bym znalazła fajną pracę, tak to dokładnie było. No i ja odpowiedziałam, później wyszłam, czekam na wyniki. Miałam wrażenie, że dłużej czekałam aniżeli reszta osób, no ale wiadomo, być może tutaj zadziałał właśnie trochę stres. I okazało się, że ja dostałam 6. I ja pamiętam, że osoby, które z tego, co właśnie kojarzę wcześniej, to dostawały po piątce, ale za to głowy nie daję sobie obciąć. I ja miałam wrażenie, że mówią lepiej ode mnie. I ja takie, później się zastanawiałam takie, ej, co tu się stało? Dlaczego ja dostałam tą szóstkę? Zaczęłam się po prostu zastanawiać, dlaczego, dlaczego, co, gdzie, jak. I ja praktycznie bardzo często tak mam, że się zastanawiam, dlaczego ja dostałam taką, a nie inną ocenę. Ja nie narzekam. Ja nie oddam tej mojej szóstki, ale to jest po prostu takie zastanawiające. Fiu. Nie wiem, podobnie jak na fonetyce miałam egzamin, no i mieliśmy napisać najpierw pracę. Pracę tam na wybrany temat. Ja akurat wybrałam temat związany z tym, jakie jest znaczenie poprawnej wymowy, jakoś coś w tym stylu. No i ja tam opisywałam trochę coś o chińskim i trochę o koreańskim. Nieważne, że nie uczę się chińskiego, tam były tylko jedno zdanie o tonach, tylko tyle. Bardziej rozpisywałam się o koreańskim, no i o niemieckim, bo studiuję przecież filologię germańską, germanistykę. No i to było takie, no okej. No i później była rozmowa, w którym właśnie trzeba było pokazać, że zna się tą poprawną wymowę niemiecką. No i była rozmowa o pracy. I w efekcie ja rozmawiałam z profesorem przez chyba jakieś 10 minut o języku koreańskim. No i to tak w skrócie mi pokazało. Później jak ja jeszcze to omówiłam moim rodzicom, to stwierdzili, czy ty studiujesz germanistykę czy koreanistykę? Bo ja na każdym po prostu egzaminie mówię coś o języku albo japońskim, albo koreańskim. I takie powoli już zaczyna się to robić dziwne. No ale okej. Jeszcze myślę. Wszystko przemyśliwam, jeśli mogę tak to powiedzieć, na temat mojej przyszłości, ale wszystko zobaczymy. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałabym wam powiedzieć, o której tak naprawdę od dawna zbieram się, żeby wam powiedzieć. I jest to marketing, co z tymi studiami, bo teraz ciągle mówię filologia, filologia, filologia. No i tak, to nie jest tak, że mnie wyrzucono. Nie myślcie o tym, bo ja pierwszy semestr miałam średnią 4,8, więc to jest dobra średnia, moim zdaniem, skromnym. Ale niestety musiałam zrezygnować. Jest mi bardzo smutno. Pomimo niektórych przedmiotów, które moim zdaniem były dziwne, jak na filologię, na przykład ten przedmiot, gdzie uczyłam się rodzajów samobójstw, takie okej, spoko. To było fajnie. No a niestety musiałam zrezygnować. I znowu kwestie zdrowotne. Okej, to było na takiej zasadzie, że ja po pierwszym semestrze, no okej, no było w miarę. Byłam zdenerwowana, byłam... Nie zdenerwowana, byłam podenerwowana, dużo stresu.
Bo było dużo prac takich odrobinę dziwnych. Plus w ogóle jeszcze to, że semestry mi się nie zgrywają na jednym kierunku i drugim. Czyli na pierwszym semestrze jak kończę, to na drugim jeszcze trwa normalnie semestr i gdzieś tak w połowie semestru drugiego na filologii miałam sesję na marketingu. Jakoś tak to było. No i nie dałam rady. Nie dałam rady zdrowotnie. Zaczęłam czuć się coraz gorzej. Później poszłam do lekarza zrobić badania. Badania wyszły gorzej niż jeszcze przed rozpoczęciem studiów. No i w zaleceniach miałam, że muszę z czegoś zrezygnować. No i miałam opcję zrezygnować albo z filologii, albo z marketingu. No i wybrałam marketing, żeby z tego zrezygnować. No jest mi smutno. No, chyba nawet słyszycie, że głos mi się trochę posmutniał. No ale to jest niezależne ode mnie. Chciałam dobrze, dałabym radę, no ale miałam opcję albo czuć się gorzej, czuć się źle, skończyć te dwa kierunki. No ale co z moim zdrowiem? Co z moją energią życiową, tak to nazwijmy, która została zmarnowana? No i tyle z marketingiem. Mam te wszystkie książki nadal. Są fajne, ciekawe. Niektóre te, które stwierdziłam, że są nieciekawe, to dałam bratu. I tyle. Plus w ogóle, jeszcze jeśli chodzi o, wróćmy na chwilę do filologii, o PNJ. Dzień, w którym był PNJ, miałam ważną uroczystość rodzinną. Ważną uroczystość rodzinną, czyli mój brat odbierał dyplom doktorski. Mój brat napisał doktorat, no i była taka specjalna uroczystość promowania doktorów. To było w Oratorium Marianum we Wrocławiu, na uniwersytecie. Później szło się do auli Leopoldina. Był cały taki event domowy, znaczy nie domowy, no po prostu ogólnie. No, domowy miałam na myśli to, że taki ważny w mojej rodzinie. Ja się bałam, że nie zdążę, bo egzamin miałam na 9:00, impreza była na 12:00, no a tak jak mówiłam, 3 części egzaminu. I ja się spóźniłam na ten event, ale na szczęście drzwi były otwarte, można było wchodzić, wychodzić, wchodzić, wychodzić. I zdążyłam zobaczyć właśnie promocję mojego brata. I to było dla mnie bardzo ważne, więc ten dzień PNJ tym bardziej zapamiętam.
I tyle. Bardzo się też cieszyłam, bo jeśli mogę wam powiedzieć, jak wyglądała taka uroczystość. Znaczy, takie tylko skróty. Tam całość była, tak by the way, po łacinie. Autentycznie całość była po łacinie. I to było takie, ojeju, ale to fajne. I tak w skrócie, pierwsze dwa razy jak czytali tam cały ten treść, bo ona się nie zmieniała praktycznie, zmieniał się jedynie tytuł pracy doktorskiej, to ja nie wiedziałam, o czym oni mówią. Po piątym, szóstym razie, jak to czytali, a było czytane ponad 50 razy, to już wiedziałam, o czym czytali, o czym mówili i ja takie, okej, fajnie. No i również to, że i doktoranci, i profesorzy, wszyscy chodzili w takich specjalnych togach. Okej. Może to jest normalne, ale ja pierwszy raz w życiu coś takiego widziałam. To było takie, ojeju. Plus w ogóle, jak przechodzili właśnie profesorowie oraz studenci, znaczy nie studenci, teraz już doktorzy, obok mnie, to ja miałam wrażenie takie, ojeju, widzę Hogwart, bo te togi przypominały właśnie stroje z Hogwartu. Ja takie, okej, może porównanie trochę nie na miejscu, ale no tak trochę się czułam, jak właśnie w sali głównej w Hogwarcie. To było takie osobliwe uczucie, ale takie pozytywne. Ale okej, moi drodzy. Jeśli miałabym wam jeszcze powiedzieć o tym, jak podobał mi się pierwszy rok studiów, to oprócz tego, że podniósł się mój poziom języka, zmieniły się moje sposoby nauczania, znaczy nauczania samej siebie, tak to nazwijmy. Pojawiło się jeszcze również kilka tak jakby nowych problemów albo rozwiązań na moje stare problemy. Pierwszy to jest choroba lokomocyjna. Coś, co uniemożliwiło mi pojechanie na egzamin z japońskiego oraz na najfajniejszą imprezę roku dla youtuberów i dla youtuberów, blogerów, wszystkich osób, które działają w social media. No i w pewien sposób bałam się, że przeszkodzi mi również na studiach, bo miałam kłopot w jeździe autobusem. To było takie, o nie, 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 nie. To się nazywało mieć po prostu pecha. W efekcie udało mi się to rozwiązać. Najpierw przez takie specjalne opaski na dłonie, znaczy na ręce tak dokładniej. One mi pomogły. A drugie, coś co jest chyba najbardziej mogłoby się wydawać niezwiązaną rzeczą z chorobą lokomocyjną, to jest taniec. Tak jak widzieliście na moim Instagramie, ja tańczę pole dance. To już jest ponad pół roku, za niedługo będzie się zbliżał pierwszy rok.
I chodzi o to, że jak jest pole dance, to można ćwiczyć albo na rurce statycznej, albo obrotowej. Tak w skrócie różnica jest taka, że jak jest obrotowa, to po prostu kręcimy się dookoła, jak się zakręcimy. I chodzi o to, że na początku mi było strasznie niedobrze. No bo jak jest choroba lokomocyjna, to są kłopoty z błędnikiem najczęściej. No i jak się kręci tak dookoła, to również pojawiają się kłopoty z błędnikiem. No ale ja stwierdziłam, dobra, okej, nie poddam się. Ćwiczyłam, ćwiczyłam, ćwiczyłam i jeszcze raz ćwiczyłam. I w efekcie to, że jest mi niedobrze podczas kręcenia, ustało. I w tym samym momencie ustała moja choroba lokomocyjna. No bo, tak jak mówię, ja się po prostu kręciłam w przód, w tył. I starałam się robić najróżniejsze kombinacje, żeby po prostu jak najmniej obniżyć to, głupio zabrzmi, działanie mojego błędnika, żeby po prostu nie pojawiały się już takie objawy przy chorobie lokomocyjnej. Więc to już mi przeszło, nawet mogę znowu jeździć pociągami. Jak na razie jeździłam maksymalnie godzinę, więc to jest lepsze to niż nic. No ale z drugiej strony nie miałam jeszcze gdzie jechać, żeby było ponad godzinę. To też również inna kwestia. Tak samo udało mi się jeszcze pokonać mój perfekcjonizm. Tak, jestem perfekcjonistką czasami. Staram się z tym walczyć, bo przy nauce języków obcych to nie jest dobre, no bo hej, czasami z jednej strony ja chcę ogarniać dużo rzeczy na 100%, ale czasami się nie da najzwyczajniej w świecie. To jest jedno, a po drugie, jak na przykład uczę się w grupie, znaczy uczenie w grupie, mi akurat nie pomaga, ale chodzi mi tutaj właśnie na przykład na studiach, jak mam zajęcia w grupie, no to często było coś takiego, że ja chciałam być najlepsza. Ale to, żeby być najlepszym, czasami naprawdę tak jakby hamuje nas przed rozwojem. Więc czasami jednak trzeba stwierdzić, dobra, okej, ja tego nie umiem, muszę się dopiero tego nauczyć, a nie udawać tak, tak, ja to umiem, ja nie muszę się tego uczyć. Bo wtedy się nie rozwijamy. Tak wyglądał mój pierwszy rok studiów. Ja się cieszę, myślałam, że będzie gorzej. Jak ktoś mi powie, że ojeju, jak to szybko minęło, to ja od razu taką osobę próbuję udusić, tak mentalnie, bo mi czas bardzo wolno leci. I to tyle. Dajcie mi znać w komentarzu, jak wyglądał wasz pierwszy rok studiów, albo jak myślicie, że będzie wyglądał wasz pierwszy rok studiów, jakie macie oczekiwania względem studiów. I mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmiku. Pa, pa moi drodzy, kocham was!